Zawsze ci mówiono, że za dużo myślisz, że wszystko analizujesz, że twój umysł nie potrafi odpocząć. Ale co, jeśli to nie jest problem? Co, jeśli wcale nie przesadzasz? Dlaczego twoja głowa nie działa na autopilocie tak jak u innych? Dlaczego widzisz rzeczy, których inni nawet nie dostrzegają? I co ważniejsze, dlaczego takie myślenie sprawia czasem, że czujesz się tak samotny? Zostań, bo to, co nastąpi, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz samego siebie. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twój sposób myślenia nie do końca pasuje do otaczającego cię świata, to nie przypadek. Podczas gdy wielu ludzi żyje, reagując, improwizując i pozwalając, by życie toczyło się obok nich, są inni, których umysł nigdy całkowicie się nie wyłącza. Nie dlatego, że są niespokojni, nie dlatego, że są wewnętrznie rozdarci, ale dlatego, że przetwarzają rzeczywistość na innym poziomie. Ta treść nie dotyczy nadmiernego myślenia, dotyczy zrozumienia, dlaczego twój mózg działa inaczej i dlaczego to, choć czasem boli, jest oznaką głębi. Poniżej prześledzimy 8 subtelnych przemyśleń, które dowodzą, że nie myślisz za dużo, lecz myślisz głębiej. Większość umysłów działa na autopilocie. Powtarzają rutyny, akceptują proste wyjaśnienia i rzadko kwestionują to, co dzieje się w tle. Twój nie. Twój nieustannie analizuje, sprawdza, łączy niewidoczne kropki, podczas gdy inni tylko idą naprzód, ty obserwujesz cały system, nie zadowalasz się tym, co wydaje się oczywiste. Twój mózg przeprowadza ciągłą analizę, jakby zawsze skanował rzeczywistość w poszukiwaniu spójności. To nie jest lęk, to głębia poznawcza. To zdolność dostrzegania najmniejszych szczegółów, subtelnych nieścisłości, niuansów, które umykają większości. Nie reagujesz po prostu na to, co się dzieje, ale starasz się zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. I ten ciągły wysiłek umysłowy jest tym, co często myli się z nadmiernym myśleniem. Prawda jest taka, że nie jesteś uwięziony w swoich myślach. Działasz na głębszym poziomie ludzkiego doświadczenia. Podczas gdy inni tylko przeżywają zdarzenia, ty je również interpretujesz. Podczas gdy inni akceptują szybkie odpowiedzi, ty zostajesz z pytaniem i to, choć może być wyczerpujące, jest podstawą wszystkiego, co nastąpi dalej. Bądźmy szczerzy. Ile razy odtworzyłeś w głowie całą rozmowę z kimś, kto nawet nie wie o istnieniu tego dialogu? Pod prysznicem, idąc ulicą lub tuż przed snem, twój umysł zaczyna budować scenariusze. Możliwe odpowiedzi, riposty, niezręczne cisze, a nawet idealne zakończenie, które nigdy nie zostanie wypowiedziane na głos. Dla wielu wydaje się to paranoją, dla innych niepewnością, ale tak nie jest. To, co naprawdę się dzieje, to fakt, że twój mózg przeprowadza symulację. Twoja kora przedczołowa, Nie przewiduje katastrofy, szuka jasności. Nie przygotowujesz się do konfliktu, zapobiegasz sytuacji, w której niewiedza mogłaby cię zaskoczyć. Podczas gdy większość improwizuje słowa, ty już przeszedłeś w myślach całą drogę rozmowy. Od początku do możliwych konsekwencji ludzie myślący głęboko nie tylko reagują na życie, oni doświadczają go wcześniej, przeżywają sytuacje, zanim się wydarzą, nie ze strachu, ale dla zrozumienia. Twój umysł nie toleruje luk. Musi zrozumieć, jak pasują do siebie elementy, zanim je poruszy. Dlatego robisz próby. Dlatego analizujesz, nie po to, by wygrywać kłótnie, ale po to, by nie zdradzić samego siebie powierzchowną odpowiedzią. To nie jest nadmierne myślenie, to forma obrony intelektualnej. To twój mózg upewniający się, że kiedy nadejdzie odpowiedni moment, nie będziesz mówić z dezorientacji, lecz ze świadomości. I choć czasem nikt nie usłyszy tych starannie wyćwiczonych słów, sam proces mówi już wiele o głębi, z jaką przeżywasz każdą interakcję. Podczas gdy inni dają się porwać scenie, ty zastanawiasz się, dlaczego kamera lekko się przechyla, dlaczego światło zmienia się właśnie w tym momencie lub co tak naprawdę próbuje przekazać cisza między dwoma zdaniami. Wszyscy są podekscytowani zakończeniem, a ty czytasz historię opowiedzianą pod spodem głównej opowieści. To nie tak, że nie cieszysz się filmem, doświadczasz go po prostu w inny sposób. Twój umysł nie konsumuje treści, on je sekcjonuje, rozpoznaje wzorce, interpretuje symbole, łączy decyzje estetyczne ze stanami emocjonalnymi. Tam, gdzie inni widzą rozrywkę, ty widzisz strukturę. Widzisz intencję, widzisz tezę ukrytą za każdym ujęciem i to nie jest pretensjonalne. To naturalna konsekwencja umysłu, który nie zadowala się powierzchnią. Taki sposób postrzegania sztuki sprawia, że nawet odpoczynek staje się ćwiczeniem umysłowym. Netflix może być wyczerpujący nie dlatego, że brakuje opcji, ale dlatego, że twój mózg nigdy całkowicie się nie wyłącza. Podczas gdy inni po prostu patrzą, ty czytasz wizualną narrację, jakby była dodatkowym językiem. I w pewnym sensie tak jest. Nie oglądasz filmu. Interpretujesz doświadczenie, rozumiesz ukryty język obrazów, kolorów, rytmów i choć czasem odsuwa cię to od prostej radości, pozwala ci również uzyskać dostęp do poziomów znaczeń, których większość nigdy nie dostrzega. Dla ciebie sztuki się nie obserwuje, ją się rozszyfrowuje. Ktoś jest zdenerwowany i choć racjonalnie wiesz, że nie zrobiłeś nic, by to wywołać, w twojej głowie pojawia się cichy głos. A jeśli powiedziałeś coś nie tak? A jeśli twój ton był inny? A jeśli mogłeś zrobić coś inaczej? To nie jest niska samoocena, to nie jest potrzeba przypodobania się, to coś znacznie głębszego. Twój umysł jest zaprogramowany na rozumienie przyczyn i skutków. Analizuje każdą interakcję jako złożony system, w którym każdy mały gest może wywołać niewidoczne konsekwencje. Nie szukasz winnych, szukasz zrozumienia wpływu, dlatego nawet gdy logika mówi, że nie ponosisz odpowiedzialności, twój mózg nadal bada możliwości. Psycholodzy nazywają to przeciążeniem empatią afektywną.
Twoje neurony lustrzane nie tylko pozwalają ci zrozumieć cudzy ból, ale wręcz go pochłaniają. Sientes lo que otros sienten casi como si fuera propio. Czujesz to, co czują inni, niemal jak własne emocje. Badania Instytutu Maxa Plancka wykazują, że osoby o wysokiej empatii mają większą aktywność w korze wyspowej, regionie mózgu związanym z zarażaniem emocjonalnym. Innymi słowy, jesteś neurologicznie zaprojektowany, by czuć mocniej. Trudność polega na tym, że nosisz emocje, które do ciebie nie należą. Potęga polega na tym, że rozumiesz coś, co wielu ignoruje, że każde działanie, każde słowo, każda cisza generuje falę. W świecie, w którym niewielu myśli o czymś poza sobą, ta głęboka wrażliwość jest siłą, która często maskuje się jako ciężar. Jest 2:00 rano. Próbujesz zasnąć. Wszystko jest w ciszy. I nagle, bez ostrzeżenia, twój umysł decyduje się odtworzyć ten moment sprzed 10 lat, kiedy powiedziałeś coś niestosownego, źle wymówiłeś słowo lub ośmieszyłeś się przed kimś ważnym. To nie jest mgliste wspomnienie, to wysoka rozdzielczość, z dźwiękiem przestrzennym, z każdym gestem, każdym spojrzeniem, każdą sekundą dyskomfortu w nienaruszonym stanie. Dzieje się tak, ponieważ ludzie myślący głęboko nie przechowują wspomnień powierzchownie. Twój mózg nie zapisuje tylko tego, co się stało, ale jak to się odczuwało. Twój hipokamp nie archiwizuje wydarzeń, buduje pełną bazę danych emocjonalnych. Naukowcy nazywają to specyficznością pamięci autobiograficznej. Nie pamiętasz więcej dlatego, że chcesz się torturować. Pamiętasz więcej, bo twój umysł uczy się poprzez szczegóły. Badania pokazują, że osoby posiadające ten rodzaj pamięci zazwyczaj uzyskują wyższe wyniki w inteligencji emocjonalnej. Podczas gdy inni muszą powtórzyć ten sam błąd kilka razy, by się czegoś nauczyć, tobie wystarczy jedno doświadczenie, utrwalone z niemal bolesną precyzją. Twój mózg dba o to, by to się nie powtórzyło. Przeszłość cię nie prześladuje. Ona cię trenuje. Choć wydaje się to karą, w rzeczywistości jest mechanizmem ochronnym, intensywną, czasem okrutną formą wewnętrznego wzrostu. Tam, gdzie inni zapominają i powtarzają, ty pamiętasz i ewoluujesz. I to mentalne archiwum pełne niezręcznych chwil nie jest wyrokiem, lecz cichym dowodem na to, jak wiele się nauczyłeś. Ktoś pyta cię, jak się masz, odpowiadasz dobrze, a ty? I wewnątrz czujesz, że coś gaśnie. Nie nienawidzisz ludzi, nienawidzisz rozmów, które donikąd nie prowadzą. Pogoda, plany na weekend, komentarze powtarzane raz za razem, nie pozostawiające śladu. Twój umysł nie jest stworzony do wypełniania ciszy, jest stworzony do badania znaczeń.
Kiedy ktoś do ciebie mówi, chcesz iść dalej, rozmawiać o prawdziwych lękach, o pytaniach, które wprawiają w zakłopotanie, o myślach, które zazwyczaj zachowuje się dla siebie. Nie dlatego, że chcesz komuś zaimponować, ale dlatego, że twój mózg potrzebuje treści. Powierzchowna pogawędka wydaje się jak fast food dla umysłu, który jest głodny filozofii. Sieć stanu spoczynkowego, część mózgu aktywna, gdy nie jesteśmy skupieni na konkretnym zadaniu, w twoim przypadku nigdy w pełni nie odpoczywa. Nieustannie szuka sensu, powiązań, celu. Dlatego puste rozmowy cię wyczerpują. Nie dlatego, że jesteś arogancki, ale dlatego, że cię nie karmią. Badania pokazują, że osoby prowadzące głębokie i znaczące rozmowy deklarują wyższy poziom satysfakcji i dobrostanu. Dla ciebie nawiązanie kontaktu to nie wymiana słów. To prawdziwe spotkanie z drugim człowiekiem. I choć sprawia to, że niektóre spotkania bywają niezręczne, wyjaśnia również, dlaczego kiedy już nawiążesz z kimś więź, nie jest ona powierzchowna. Jest prawdziwa, jest głęboka, jest rzadka. Ktoś mówi, że jest w porządku, ale jego głos obniża się zaledwie o ton. Uśmiecha się, ale jego oczy nie towarzyszą temu gestowi. Nikt inny zdaje się tego nie zauważać. Ty tak. Nie dlatego, że jesteś nieufny, ale dlatego, że twój umysł czyta coś więcej niż tylko słowa. Podczas gdy wielu zatrzymuje się na jawnym przekazie, ty chwytasz niewidzialny język, który przesącza się przez gesty, pauzy i energię chwili. Twój układ limbiczny działa jak zaawansowane oprogramowanie do rozpoznawania emocji. Analizuje twarze, postawy i mikrozmiany bez konieczności świadomego myślenia o tym. Psycholog Paul Ekman odkrył, że te mikroekspresje trwają zaledwie ułamek sekundy i większość ludzi nigdy ich nie wykrywa. Twój mózg natomiast je rejestruje, porównuje i interpretuje niemal natychmiast. Dlatego wiesz, że coś nie pasuje znacznie wcześniej, niż potrafisz to wyjaśnić słowami. Wyczuwasz, kiedy ktoś udaje entuzjazm, kiedy relacja powoli wygasa lub kiedy ktoś oszukuje samego siebie. Dostrzeganie tak wielu rzeczy może być wyczerpujące. Czasem chciałbyś niczego nie zauważać i żyć lżej, pero esta sensibilidad también significa que ves a las personas tal como son, no solo como quieren mostrarse. Ale ta wrażliwość oznacza również, że widzisz ludzi takimi, jakimi są, a nie tylko takimi, jakimi chcą się pokazać. To nie jest paranoja. To wyostrzone postrzeganie, to zdolność czytania tego, co niewypowiedziane. I choć ta klarowność czasem ciąży, jest również jedną z najgłębszych form ludzkiego zrozumienia. Dlaczego pracujemy tyle godzin? Dlaczego ten styl życia uważa się za normalny? Kto zdecydował, że tak właśnie powinny wyglądać rzeczy?
Podczas gdy większość podąża za scenariuszem, nie zatrzymując się, ty pytasz, kto go napisał. To nie jest bunt dla samej zasady sprzeciwu, to intelektualna ciekawość w swojej najczystszej formie. Twój mózg nie akceptuje idei domyślnie. Bada je, rozkłada na czynniki pierwsze, porównuje z rzeczywistością. Filozofowie nazywają to ciekawością epistemiczną, głębokim impulsem, by nie zadowalać się tym co, ale zawsze dążyć do dlaczego. Badania pokazują, że osoby o wysokim poziomie tego rodzaju ciekawości mają większą aktywność w przedniej korze zakrętu obręczy, regionie odpowiedzialnym za wykrywanie konfliktów między tym, czego oczekujemy, a tym, co faktycznie się dzieje. Tam, gdzie inni znajdują bezpieczeństwo w tradycji, ty znajdujesz pytania. I tak, to może sprawić, że staniesz się osobą budzącą dyskomfort w niektórych rozmowach. Ale oznacza to również, że nie żyjesz na autopilocie. Jesteś przebudzony, świadomy. Obserwujesz strukturę świata zamiast tylko zajmować w nim miejsce. Kwestionowanie nie oddala cię od życia, przybliża cię do niego z bardziej uczciwej pozycji. I choć czasem takie myślenie bywa męczące, jest również powodem, dla którego nie zadowalasz się pustymi odpowiedziami. Oto sedno wszystkiego. Nie tylko doświadczasz życia, jesteś świadomy tego, że go doświadczasz. Kiedy słuchasz tych słów, część twojego umysłu obserwuje, jak ich słuchasz. Analizujesz swoją uwagę, swoje reakcje, własne myśli. Myślisz o samym akcie myślenia. Nazywa się to metapoznaniem i jest jedną z najwyraźniejszych cech głębokich umysłów. Większość ludzi żyje zanurzona w doświadczeniu. Ty dodatkowo obserwujesz siebie, jak je przeżywasz. To tak jakby w twojej głowie stale trwał komentarz reżyserski. Może to być wyczerpujące, a nawet izolujące, ponieważ rzadko możesz wyłączyć tę dodatkową warstwę świadomości. Ale to również pozwala ci zrozumieć siebie na poziomie, którego wielu nigdy nie osiąga. Neurobiolodzy odkryli, że ta zdolność metapoznawcza jest bezpośrednio związana z gęstością istoty szarej w korze przedczołowej. Im więcej reflektujesz nad własnymi procesami myślowymi, tym bardziej fizycznie rozwija się ten region mózgu. Nie jesteś tylko introspektywny. Kształtujesz swoją świadomość z każdą świadomą myślą. Życie w ten sposób może wydawać się ciężkie, czasem samotne. Ale jest to również powód, dla którego nie tylko istniejesz, ale studiujesz życie, podczas gdy je przeżywasz. Nie ograniczasz się do przechodzenia przez świat. Rozumiesz go od środka. Jeśli rozpoznałeś się w kilku z tych punktów, powinieneś wiedzieć coś ważnego. Nie jesteś zepsuty. Nie przesadzasz. Nie myślisz za dużo. Po prostu działasz na innej częstotliwości. Częstotliwości, której nie każdy może lub chce dosięgnąć. Myślenie głębiej oznacza mocniejsze odczuwanie, dostrzeganie więcej i czasem dźwiganie większego ciężaru, niż wydaje się to sprawiedliwe. Tak, to może być samotna droga, ale świat nie potrzebuje więcej ludzi, którzy myślą mniej. Potrzebuje ludzi, którzy kwestionują, rozumieją i czują z intensywnością. Ludzi takich jak ty.
Dziękuję, że zostałeś do końca. Teraz idź naprzód. I jeśli zaczniesz znowu o tym wszystkim myśleć, nie martw się. To również jest częścią tego, kim jesteś.